Czy jest coś, jakieś coś nowego? Może gdzieś ktoś coś słyszał o synie, może ktoś z sąsiadów coś jeszcze, no, może ktoś komuś się czymś chwalił, może ktoś, no proszę tak sobie w swoim tym pomyśleć.
W obecności jej wypowiadał słowa, że jak ktoś coś powie, to się go załatwi. Loguje się w miejscu ujawnienia zwłok naszego syna.
Mhm.
I była jeszcze zastraszana przez innego mieszkańca.
Ci, i, ci, I ci ludzie, co się tam logowali,
Ale oni takie stworzyli zeznania, tak?
Yy, tak, tak. My mamy to nagranie, tylko my nie wiemy, czy to możemy komuś pokazać, czy nie.
ale ci ludzie, co się tam logowali, nie są nawet zatrzymani.
No my to mamy w posiadaniu.
Bo mamy dwie drogi. Jedna to jest, i to jest lepsza droga, wznowienie postępowania, albowiem nie zrobiono tego, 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 ale są też nowe okoliczności bądź nowe dowody. I to jest jedna droga, ona jest bardziej no, skuteczna.
A nie wiem, czy nowym dowodem byłoby, bo myśmy, jak była przesłuchana świadek, bo w tej sprawie jest y, dwóch świadków, którzy zeznali, że naszego syna zabili.
Jest dwóch świadków.
Jest dwóch świadków. I ja posiadam, my posiadamy nagranie, bo wiedzieliśmy, że śledztwo prowadzone jest niewłaściwie.
No. Ta pierwsza droga, wznowienie, jest o tyle dobra, że no, muszą nam coś konkretnego napisać i muszą nam udzielić pełnej informacji, możemy działać. I druga, skargowa, ale to będzie zależeć po prostu od, no, no nie chcę tak użyć takiego słowa, ale no ono jest najbardziej trafne. Widzimisię tego, który, no czyli konkretnie ministra. W ramach, w ramach widzimisię, no to i czas, i no jego chęć, i jego wola, no oczywiście im większe natężenie mediów przy tym widzimisię, tym większa możliwość, że to y, będzie dla nas y, korzystne.
Zabójstwo i to nagranie znika z komendy. A syn już nie żył od poprzedniego wieczora.
No rano. No.
A to nie ma w aktach tego?
Nie ma. Te płytki nie ma.
To jest.